Cześć, z tej strony Oliwier. Dzisiaj zaprezentuję Wam B M W M trzy Competition o oznaczeniu G osiemdziesiąt, które zostało wyprodukowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jest to szósta generacja B M W M trzy, a poprzednikiem było M trzy o oznaczeniu F osiemdziesiąt. Pierwszą zaprezentowaną M trzy było M trzy E trzydzieści. G osiemdziesiąt zostało zaprezentowane w dwa tysiące dwudziestym roku. Masa tego auta wynosi tylko tysiąc osiemset pięć kilogramów. Z tyłu na klapie mamy lotkę, a na dole cztery końcówki układu wydechowego. W tym momencie możecie zobaczyć, jak to auto jest poszerzone. Czas coś powiedzieć o osiągach tego auta. Prędkość maksymalna została ograniczona elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przyspieszenie od zera do stu to trzy przecinek dziewięć sekundy, a przyspieszenie od stu do dwustu wynosi osiem sekund. To auto jedną czwartą mili robi w jedenaście i pół sekundy. Prezentowane auto stoi na dziewiętnastocalowych felgach. Mamy również ceramiczne hamulce. A długość tego auta wynosi cztery tysiące siedemset jeden milimetrów. Konkurencją tego auta jest Mercedes C sześćdziesiąt trzy oraz Alfa Giulia Quadrifoglio. Tak wygląda przód, który w ostatnim czasie wzbudził bardzo dużo kontrowersji. Jak możecie zobaczyć, na masce mamy wytłoczenia. Lampy w tym aucie są w pełni LEDowe. Cały dach został wykonany z karbonu. Teraz zaprezentuję Wam środek tego auta. Mamy nagłośnienie Harman Kardon. Na listwach mamy oczywiście napis M trzy Competition. W prezentowanym modelu mamy kubełkowe fotele wykonane z karbonu, które wchodzą w pakiet M-Race Track. Fotele mamy w kolorystyce Merino Silverstone. A tak wyglądają od tyłu. Tak jak mówiłem, zostały wykonane z karbonu. Teraz przejdziemy do całego kokpitu. Tak wygląda deska rozdzielcza wraz z kierownicą oraz multimediami. Kierownica została wykonana ze skóry z dodatkami karbonu. Mamy na kierownicy przyciski M jeden oraz M dwa, które możemy sobie zakonfigurować. Klikając przycisk jeden możemy mieć wszystko na przykład w układzie sport. Licznik został wyskalowany do trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę.
W aucie mamy analizator driftu, który ocenia nasz drift w gwiazdkach od jednej gwiazdki do pięciu, pokazuje, ile trwał sekund, minut oraz ile metrów. Menu w tym aucie jest całkiem nowe. Muszę dodać, że chodzi bardzo płynnie, nie zacina się oraz nie zamula. Pod ekranem mamy przyciski do ustawiania temperatury czy włączania grzania foteli. Wszystko zostało obudowane karbonem. Tutaj mamy gałkę do zmiany biegów. Skrzynia biegów w tym aucie jest ośmiobiegowa, automatyczna o nazwie Steptronic. Przyciskami na gałce możemy sobie regulować szybkość zmiany biegów. Tutaj mamy przycisk do odpalania auta, a niżej przyciski do na przykład otwierania klapek wdechu. Mamy tutaj również przycisk M-Mode, który zmienia wygląd zegarów. Tak wyglądają zegary na, po przełączeniu na M-Mode. Listwa przed pasażerem również została wykonana z karbonu. Zegary po wejściu do auta tak nas witają. Pokażę również tylnie siedzenia. Z tyłu mamy dość dużo miejsca i przyjemnie się siedzi, lecz najprzyjemniej to oczywiście z przodu. Kluczykiem oprócz zamknięcia i otwarcia auta możemy sobie również zobaczyć, czy na przykład mamy otwarte szyby. A teraz przejdziemy do serca tego auta. Jest to trzy litry R sześć, które generuje pięćset dziesięć koni oraz sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Cała moc jest przekazywana na tylną oś. Teraz posłuchajcie dźwięku wdechu. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wpadajcie na mój kanał, a tam film z M cztery G osiemdziesiąt dwa od Illegal Night. Wpadajcie do opisu na moje Instagramy. Cześć!